Siema, cześć, witajcie, witajcie bardzo serdecznie w tym odcinku. No, niestety jest na innym koncie. Oczywiście zaraz wrzucam na Instagrama linka do nowego kanału. I oczywiście na początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem to na dole, żeby być na bieżąco, bo tu będą nowe filmy, nowe życie, nowa jakość i będzie nice. I oczywiście pierwsza rzecz, no to już za chwilkę zobaczycie i usłyszycie. Zaczynamy! Dobra, oczywiście pierwsza rzecz, zablokowali mi konto, usunęli, nie możecie już dotrzeć do tego konta, nawet po jakimś głupim linku, nie, nie, da, nie dacie rady, bo będzie napisane, że zostało usunięte, no i takie coś mi się wyświetliło, mogę wam nawet je pokazać, tylko będę musiał wejść i to już, ale mi się nie chce pokazać, po prostu wiadomo, że zblokowali, jak nawet macie linka gdzieś, no to widać, że jest konto zblokowane. I pierwsza rzecz, przepraszam, że tak tą ręką po głowie robię. I kolejna rzecz, czyli co chcę nagrywać. Co chcę nagrywać? Nagrywać iluzję. Tylko i wyłącznie iluzję. No czasami może jakiś snapshot będzie mocny do Minecrafta, to tylko nagram. Nie chce mi się już Minecrafta nagrywać. Tylko iluzja. I oczywiście, co jeszcze? Oczywiście, tak. Będę żebrał subskrypcję, będę, będę jeszcze raz żebrał o te subskrypcje, żebyście zostawiali subskrypcję tam na dole, łapeczkę w górę. Normalne to jest rzecz normalna u każdego youtubera. Więc oczywiście co? Już chyba nic. Zblokowali, no i co mogę do tego dodać? Chyba nic więcej nie mogę do tego dodać. To, że zblokowali mnie? A nic tam. Nic się nie stało. Żebyście nie pisali później gdzieś tam do mnie na Instagramie, w wiadomościach. Ej, bo ty, bo ty robisz tego, bo ty zrobiłeś coś takiego, bo ty, co ty zrobiłeś, powiedz, co się stało. Nie, nie pytajcie się po prostu tego. I oczywiście będzie link w opisie do mojego Instagrama, więc zapraszam was wszystkich na mojego Instagrama. Macie linka w opisie. I teraz musimy się pożegnać. Zobaczyska. I cześć.